Fuck, siema. Dziś będzie unboxing ta takich normalnie <clears throat> długopisów firmy cztery No, yy, ja wszystko zrozumiałem, co to jest napisane w stu procentach. Jest to Blue A Y normalnie. Oficeline. Jakieś, tu może mamy jakieś informacje. Yy, patrząc na tym, powinien tu być nie, taki niebieski długopis z niebieską końcówką. Taki o. Chyba te nam dają w gratisie. X D. Yy, tu mamy kod, yy, kod kreskowy. Teddy. Oczywiście Hills in China. Pakujmy go. To co, to gówno. Tak. Już minusik za to, za otwieranie tego gówna. Tak. Nie polecam. Jest, yy, kosztował mnie on sto dwadzieścia king ciągów. No, wszyscy na sto procent wiedzą, co to są king yang ciągi. Dobra, zrobię coś takiego, bo tego gówno się nie da otwierać. Mamy to. Mamy tutaj profesjonalne, mówię, profesjonalne długopisy, które zaraz dowiemy się, czy piszą. Hmm, powiedziałbym, że tak. Tak. Ten pisze. Ten gówno robi. Dlaczego on ma kolor niebieski? Producent nas oszukał. A, chociaż chiński plastik. Powinien być czarny. Czy będzie czarny? Jest. A czemu na przykład fioletowy jest czarny? Hmm. Dlaczego? Wytrzymałość. Uuu, no powiedzmy, że są całkiem wytrzymałe.
Oczywiście mają bardzo polską nazwę, tak jak już opowiadałem. Tutaj gdzieś powinno być yy, karteczka, którą wyrzuciłem. Tak jak mówię, są to yy, cztery giby Blue A Y. Tutaj jakiś... Ja je kupiłem normalnie za te cincianciągi. No, kupione za cincianciągi.
Ty, ciągi.
No. Szczerze nie polecam. jeden na dziesięć jakieś gówno. Producent nas oszukał. Made in Srajna. Nie polecam. Do kolejnego odcinka z unboxingów jakiegoś kolejnego gówna.